Co ci daje przerobienie tak głębokich rzeczy, których nawet nie zauważałeś na co dzień? No bo skoro ich nie widziałeś, to wychodzi, że nie były aż tak istotne albo tak widoczne.
W tym momencie. Żyjemy na tym poziomie. Zwykła świadomość człowieka. Widzimy te problemy. Ale jak zaczynamy je rozumieć, schodzimy niżej i nagle, o kurde, a tu są teraz takie problemy. Te problemy, w cudzysłowie, one są drzwiami do poziomu niżej. Więc jak przepracowujemy te problemy, schodzimy niżej i tu znowu widzimy coś, co gdybyśmy tutaj, tu w ogóle tego nie widzimy, bo to jest materiał z ósmej klasy, a ty jesteś w pierwszej klasie. Nie możesz rozwiązywać zadań z ósmej klasy, będąc w pierwszej klasie. Więc co ci daje, że ty się uczysz w czwartej klasie? Przecież w pierwszej tego nie widziałeś, co będzie w czwartej. No właśnie na tym polega rozwój. Że najpierw radzimy sobie z rzeczami płytkimi, potem jak już te płytkie ogarniemy, zrozumiemy, świadomość nam się poszerzy, to nagle się pojawiają głębsze, potem głębsze. Bo ja mógłbym faktycznie zakończyć proces. Poznawanie tych głębszych poszerza moją świadomość jeszcze i uwaga, przez pryzmat głębszej świadomości ja znów inaczej patrzę na te płytsze rzeczy. Mam telefon i patrzę na niego, o, telefon, narzędzie pracy. Pracuję nad sobą, odpalają się jakieś schematy, ja je przepracowuję i nagle ja widzę głębię w tym telefonie, której wcześniej nie widziałem. Że to nie jest tylko narzędzie pracy. Ja nagle widzę kolejny poziom patrzenia na ten telefon. Do tej pory mogłem go używać jako w biznesie na zarabianie pieniędzy, a nagle sobie stwierdzam, że przecież tym telefonem można ratować życie. Ale wcześniej na takim poziomie mogłem tego nie odbierać. Więc schodząc głębiej, ten telefon ma tyle oblicz, ile ja poziomów przechodzę. Na wszystko patrzysz inaczej. Na te same rzeczy, które patrzyłem przed czerwcem, ja dzisiaj patrzę totalnie inaczej. Za każdym razem, jak schodzicie głębiej, to samo widzicie totalnie inaczej. Dam ci prosty przykład. Jesteś na poziomie jakimś, w którym masz jakąś nienawiść do jakiegoś człowieka, jesteś w nim w konflikcie. Ty się rozwijasz, on nie musi. Ty się rozwijasz. Idziesz głębiej i widzisz, w sumie to już mogę mu odpuścić. Idziesz głębiej, mówisz, kurde, zaczyna mi jeszcze coś przeszkadzać. Idziesz głębiej i nagle zdajesz sobie sprawę, że musisz mu wybaczyć. No, odpuścić, a wybaczyć to jest coś innego. Tu w życiu byś mu nie wybaczył. Ty musisz się rozwijać, rozwijać, aż dochodzisz do momentu, kiedy mówisz, kiedy już wiesz, że to wybaczenie tylko ci odetnie od niego.
I tu kończy się proces. Już nie schodzisz dalej.
Nie. Oczywiście, że schodzisz dalej. Skąd wiesz, ile jest poziomów? Dziękuję. Ja potem zejdę głębiej i wiesz, co się okaże? Że jak będę na podobnych procesach, które doprowadziły do nieporozumienia z tą osobą, to ja tu wcześniej je widzę, bo już mam szerszą świadomość i zapobiegam, żeby te procesy się rozwinęły, żeby znów doprowadzić do kłótni z kimś. Ja już tu nie doprowadzam do kłótni. To jest poziom, no, o którym tu mogłem pomarzyć. I potem, jak nie doprowadzę już do kłótni, to jest znowu jeszcze głębszy poziom i znowu szerzej coś widzę. Mogę wyprzedzać ruchy, mogę... Mało tego, tu zaczynasz Bardzo konkretnie kreować rzeczywistość. Ty już tworzysz. Już nie jesteś tworzony, ale już zaczynasz ty tworzyć. To jest ten świat taki, którego my nie widzimy i w teorii nie czujemy. I dopiero osoby, które się skupią, to zaczną go czuć. Bo ten świat można szybciej poczuć, aniżeli zobaczyć, aczkolwiek jutro zobaczycie. Jeżeli ty coś robisz, to ty musisz się sam rozwijać. Bo inaczej to, co robisz, będzie ciągle na tym samym poziomie, a ludzie coraz większe problemy, coraz więcej, coraz bardziej różnorodne problemy. Jak ty stoisz w miejscu, przegrasz życie. Musisz się rozwijać. I jedyny rozwój, który jest najbardziej adekwatny do tego, żeby iść do przodu, to jest właśnie holistyczne podejście do życia.